Nie ma żadnych wątpliwości, że Pan Jezus cały czas chce powoływać robotników na swoje żniwo, gdybym użył takiego porównania biblijnego, i ciągle powołuje nowych ludzi do tego, żeby głosić Ewangelię. I dzisiaj właśnie o tym będzie w Ewangelii, którą dzisiaj czytamy w Kościele, 26 dzień stycznia. Witam Was w porannych impulsach. Dzisiaj poniedziałek i czytamy w Kościele Ewangelię według świętego Łukasza. To jest Ewangelia, dokładnie 10 rozdział tej Ewangelii, wersety od 1 do 9. Zapraszam Was teraz do tego, żebyście posłuchali fragmentu tejże Ewangelii. Następnie wyznaczył Pan jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście ze sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiego miasta, domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedźcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie, nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Moi drodzy, Pan Jezus powołuje jeszcze innych uczniów, oprócz tych 12, żeby szli i przygotowali miejsce na przyjście Pana Jezusa, żeby głosili po prostu dobrą nowinę. I dla mnie to jest ujmujące, że oprócz tych 12 apostołów, którzy byli w ścisłym gronie tych, można by powiedzieć, współpracowników Pana Jezusa, tam jeszcze chodziło wiele innych osób wokół Jezusa, którzy chodzili za Nim, którzy też byli jakoś Jego uczniami i których On wysyła, 72. Dla mnie to jest taki znak, że Pan Jezus naprawdę powołuje każdego z nas do tego, żebyśmy w tych środowiskach, w których jesteśmy, żebyśmy dawali dobre świadectwo, żebyśmy głosili Słowo Boże, żebyśmy się dzielili doświadczeniem Pana Boga w swoim życiu. Najprościej to w ten sposób można ująć. Ale co jeszcze mnie dotyka w tym fragmencie, który przed chwilą usłyszeliśmy, To jest to, że Jezus wysyła ich po dwóch. Jak ważne jest to, żeby <clears throat> był ktoś w tym głoszeniu Słowa Bożego, który też to głosi, którym ja mam też jakieś wsparcie, którym my razem możemy podziałać na rzecz Królestwa Bożego, na rzecz właśnie Ewangelii. Jak ważna jest, można by powiedzieć tak szeroko, jak ważna jest wspólnota, która jest tym miejscem głoszenia Słowa Bożego, ale jak warto mieć wspólnoty, czy mieć wokół siebie ludzi, którzy w podobny sposób wierzą jak my. I to jest bardzo ważne. I warto może dzisiaj zastanowić się nad tym, czy w mojej wspólnocie parafialnej jest może jakaś wspólnota, do której mógłbym się zaangażować, do której mógłbym przyjść, w której mógłbym się też wewnętrznie wzmocnić świadectwem innych ludzi. Może warto się zaangażować, może warto iść do księdza proboszcza, zaproponować też, wiecie, jakąś inicjatywą. Może warto dziś prosto, zwyczajnie, jeśli nie ma takiej wspólnoty, można się po prostu też pomodlić za tych, w którym jakoś zawdzięczamy właśnie to doświadczenie wiary, którzy głoszą nam Słowo Boże. Od tego możemy zacząć. I ostatnia myśl, którą chciałbym się dzisiaj z wami podzielić, ona się wiąże też z pewnego rodzaju prośbą. Warto dziś jakoś w szczególny sposób pamiętać o tych, którzy są powołani do służby kapłańskiej. To jest jakieś szczególne powołanie. Niektórzy się może będą burzyć, że powiem, że szczególne powołanie, ale niesamowicie ważne. To dzięki księżom możemy mieć Jezusa w Eucharystii. To dzięki księżom możemy uzyskiwać rozgrzeszenie w sakramencie pokuty i pojednania, przyjmować sakrament chorych. I żaden inny człowiek nie może tego zrobić. Żaden inny, jak ten, który jest księdzem, który został wyświęcony. I myślę, że warto się dzisiaj jakoś modlić o to, żeby nam nie zabrakło tych, którzy odpowiedzą na to Boże wezwanie pójścia za Nim. Sprawa powołań, moi drodzy, jest naszą naprawdę wspólną sprawą. To nie jest tylko sprawa księży, choć leży nam to bardzo mocno na sercu, ale to sprawa nas wszystkich, że warto, i taką mam prośbę, do swoich codziennych modlitw może wprowadzić jedno zdanie, jedną prośbę. Panie Jezu, spraw, czy proszę Cię o to, żeby były nowe powołania, czy powołaj nowe osoby do służby w kapłaństwie. Proste zdanie, własnymi słowami, tak jak potraficie. Możecie do tego dołączyć też jakąś modlitwę, którą modlicie się na co dzień. Proszę Was bardzo o to, bo to jest nasza wspólna sprawa, żeby nigdy nie zabrakło tych, którzy dają nam Chrystusa w Eucharystii, którzy przez których posługę możemy skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania. Proszę Was bardzo o to, szczególnie w kontekście tej właśnie dzisiejszej Ewangelii. To znaczy pomódlmy się nowe powołanie do służby kapłańskiej, zakonnej i misyjnej, ale pomódlmy się także w intencji nas wszystkich, którzy właśnie głosimy Słowo Boże, którzy dajemy świadectwo o tym. Pomódlmy się w intencji naszych wspólnot, w której jesteśmy. I myślę, że to jest bardzo ważne oraz tych intencji, które przecież nosimy w swoim sercu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże, błogosławi, prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, pięknego Bożego Dnia wam życzę. Oczywiście nie może was jutro zabraknąć. Zapraszam was do wysłuchania jutrzejszych także porannych impulsów. Dobrego i błogosławionego dnia z Panem Bogiem.